Hej, cześć w kolejnym wiosennym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z wiosennym mierzymy nowych ubrań. Pokażę Wam te ubrania i powiem Wam o tych ubraniach. W każdym ubraniu mam albo S, albo M. Ok? To lecimy z tematem. Jak widzicie, mam na sobie już pierwsze ubranie nowe. Jest to taka sukienka różowa z krótkim rękawem. Tu mam takie nogi widoczne. Ta sukienka jest do kolan. Tak ona się prezentuje. Tu ma taki nadruk, taki, jakby taki o napis. Okej. Tu ma takie ściągacze, że można sobie tak odciągnąć i zawiązać. To nie musi być jakoś takie. Można sobie zawiązać. Plusem jest to, że tu są kieszenie. Tu. Macie sobie tak luźno ręce, że nie tak, a tak. To jest taki fajny, to taka fajna rzecz, że macie takie luźne ręce po prostu tak o. Tu tak wygląda. Tu ma takie luźne, przewiewne. Ogólnie możemy odczuć takie jakby ciepło, ale nie za bardzo. Przez ten materiał tak możemy odczuć, ale jest nawet spoko. Taka wiosenna, taka idealna na wiosnę. Także tak to wygląda. Raczej sandały do sukienki bym tutaj proponowała. Także tak to wygląda. Do tej sukienki możecie sobie dodać taką kurtkę jeansową. Ja tu mam o taką kurtkę jeansową. O, tu mam 36 rozmiaru. Kurtka jest z Sinsaya. Coś tam.
Tak ona wygląda. Wiem, że trochę wygląda taka... Wiem, że wygląda jak taka jakby obszerna, większa. Ale jak to trochę takie rękawy dłuższe. Można sobie ściągnąć tak. Jest tak. Ma guziki. Ma kieszenie zapinane na guziki i pasuje do sukienki. <laughs> No i tak, ogólnie ta kurtka jest jeansowa. Tak ona wygląda. No wygląda trochę na za dużą, może taka jakby taka obszerna, coś takiego, ale nie musicie do sukienek tej kurtki, możecie do jakiejkolwiek stylówki, spodnie, koszulka i ta kurtka. Kołnierzyk. Tak wygląda w środku. Materiał jest taki, też można odczuć ciepło. No, można powiedzieć, w klimatach bardziej wiosny lub na inną porę jakby roku to coś tak bardziej na bardziej trochę, no to też na wiosnę, tak bardziej na jesień, tak trochę może, no coś takiego. No ale może no też na wiosnę, tak. Te guziki można zapiąć. Tu, tak. No w ten sposób, wiadomo, guziki się zapina. I tak to się prezentuje. No, jak chcecie ręce włożyć, to się, no, tu nie ma jakiejś takiej opcji, żeby ręce włożyć, ale można tutaj. <laughs> Dobra. Lecimy z kolejnymi rzeczami. Ok. To już były dwie nowości. Już Wam pokazuję kolejne nowości. Oczywiście na sobie pokażę Wam te nowości. To tylko ja byłam. <laughs> Zrobimy sobie z tą koszulką. Dwie koszulkę i leginsy. I tak to się prezentuje. Mamy czarne leginsy. One są takie prześwitujące, bo są ze skóry. Nawet to widać. Mam tutaj takie trzy guziki. One są bardzo wygodne. Tutaj mają kieszenie. Trochę jak takie dresy, tylko że czujecie trochę ciepła, nie? <laughs> Oczywiście. I one trochę swędzą skórę. Może nie powiem wam, co się tam tworzy. <laughs> Tak trochę czuć tego drapania. Nie za bardzo. Tak to się prezentuje. Tutaj mam klasyczną szarą koszulkę, która się komponuje z tymi leginsami. W takiej grafice, z tym rękawem. Bardzo fajna, wygodna stylówka na wiosnę. I lecimy z kolejnymi rzeczami. Ale polecimy z Następnie będzie to kolejna rzecz. Po prostu podajecie sobie taką bluzę fioletową na tej stylówki i macie w kolorze. <laughs> I kolor się fajnie, po prostu kolor się fajnie komponuje. Jest to po prostu klasyczna fioletowa bluza z takim długim rękawem. To na wiosnę albo na jesień, gdzie tylko chcecie. Klasyczna. O, tu ma taki napis. Też fajnie pasuje do tych leginsów. Tu nie ma kieszeni, to jest minus, i nie ma kaptura. Bardziej na wiosnę. Możemy sobie ułożyć tutaj tak o ręce i tak ona stylówka na wiosnę. Dobra, lecimy kolejną stylówką. To lecimy sobie z tą stylówką. I wam pokażę. Będzie bardzo fajna. Cyk i cyk. O, tak to się prezentuje, też jest bardzo fajna, bardzo ładna. Mamy tutaj klasyczną białą koszulkę z takim obrazem, takim rysunkiem jakby, z takim krótkim rękawem. Klasyczna, basic biała, taka luźna. Do tego mamy różowe spodnie, które mają tutaj takie kieszenie, bardziej tutaj na tym poziomie.
I te spodnie są na gumce, więc nie musicie żadnego paska, ok? Tu hop, ściągacie i macie, i lecicie. Trochę wyglądają na rurki. Tu nie mają kieszeni, tylko z przodu. No, trochę takie jakby rurki różowe, coś takiego. <laughs> Także to się prezentuje, ale do te koszulki możemy też robić takie leginsy, tam gdzie mieliśmy w tamtej stylówce. Zaraz wam pokażę. To znaczy, inne to już będą leginsy. Inne, inne. Cyk i cyk. To są takie leginsy, też czarne. Też trochę takie o, te chyba są ze skóry. Napiszcie w komentarzu, które były ze skóry. <laughs> To są takie na tyku przyjemne. I tak coś, tak się świecą. Tu też mają takie kieszenie. Tak się prezentują. I z tą koszulką też pasuje. Także no i tak się marszczą, nie? Także tak to wygląda. I tak wyglądają wszystkie nowości. Chciałam Wam pokazać, przekazać. Napiszcie w komentarzu, że czym się zainspirowaliście. Kciuki do góry, subskrybujcie kanał. Wpadajcie do mnie na Instagram, TikToka, kanał nadawczy, TikToka. No, a my widzimy się za tydzień. Cześć, trzymajcie się, cześć.